Witam Was, kochani, serdecznie. To już jest czwarty odcinek z serii Jak być lepszym instruktorem. Fitness oczywiście zajęć grupowych. W tej serii tak sobie luźno tutaj do Was mówię na, na różne tematy. Poruszaliśmy już temat muzyki, poruszaliśmy temat wszechstronności, poruszaliśmy temat już szkoleń i doskonalenia siebie. A dzisiaj chciałbym porozmawiać o słowach i o nazewnictwie. Kochani, bycie dobrym instruktorem fitness to jest też pewien profesjonalizm, odpowiedzialność i używanie y, dobrych słów. E, Niestety, ale znowu, bywając gdzieś tam na zajęciach, bardzo często instruktorzy nie potrafią nazywać podstawowych rzeczy. Dlatego dzisiaj, w dzisiejszym odcinku troszeczkę powiemy sobie o anatomii, o ćwiczeniach, o, o różnych tego typu rzeczach. Przede wszystkim, jeżeli chcesz być dobrym instruktorem, skończ kurs anatomii. To są bardzo szybkie, proste kursy. W tej chwili Profi ma chyba w formie online kurs, gdzie mamy, mamy cały skrypt, później możemy sobie zrobić egzamin, ale oczywiście nie musimy. I nie chodzi mi o to, że musicie znać <coughs> każdy mięsień, każdą kość, układ nerwowy, wszystkie nazwy i to jeszcze po łacinie. Chociaż to w niczym nie przeszkadza, ale moi drodzy, nazewnictwo podczas zajęć jest bardzo ważne i powiem Wam, jak, jak ja odbieram osoby, gdzie gdzieś jestem na ćwiczeniach i, i czasami słyszę, o, i teraz tu zginamy, nie? Albo e, skręcamy się, czy tam jakieś takie dziwne nazwy. Pamiętajcie, jeżeli chcecie być odbierani profesjonalnie na zajęciach, używajcie nazw anatomicznych. Nawet jeżeli sobie mówi, mówimy, no dobra, słuchajcie, kochani, teraz sobie troszeczkę poskaczemy, coś tam, coś tam w jakimś tam kontekście, obojętnie jakim, i później powiecie na przykład, a teraz ugniemy staw łokciowy. To zupełnie inaczej będzie, będziecie odbierani, nawet jeżeli sobie gdzieś tam śmieszkujemy na zajęciach. Ja uwielbiam styl. Ja uwielbiam styl taki frikowaty, wolny, słuchajcie, e, z uśmiechem, z żartami, bo Powagę. To, to mamy tam w pracy przeważnie i siedzimy za biurkiem bez uśmiechu przez osiem godzin. Więc jeżeli jak przychodzimy na zajęcia, to chcemy trochę tego uśmiechu, radości i, i, i żartów dowcipkowania, bo to jest właśnie fitness. W moim oczywiście mniemaniu możesz mieć swoje inne zdanie i, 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 i że tak powiem, zachowywać się po swojemu, ale ja uwielbiam, że tak powiem, żarty, uwielbiam e, śmiech, jak jest na sali, nawet podczas prowadzenia zajęć zdrowy kręgosłup, gdzie teoretycznie powinna być pełna powaga, skupienie, wykonywanie. Oczywiście, ale można sobie zażartować również i, i, i będzie fajne rozluźnienie atmosfery i to Wam w niczym nie umniejszy. Ale jeżeli powiecie, że nie wiem, o, że teraz będziemy to uginać, no to już niestety, ale no to tak troszeczkę będzie, że tak powiem, niefajnie, jeżeli tak będziecie mówić albo nie będziecie po, po, potrafili nazwać podstawowych ruchów, czy podstawowych części ciała, czy, czy, czy mięśni nawet, bo warto takie rzeczy po prostu znać. I teraz yy, może takie, taka szybciutka, bardzo szybka powtórka z anatomii. Przede wszystkim yy, mamy staw łokciowy. I jak mówimy to, jeżeli chcesz być postrzegany bardziej profesjonalnie, nie mówmy ugnijmy łokieć. Powiedz, uginamy staw łokciowy. Brzmi to naprawdę o wiele bardziej profesjonalnie. Może to się Wam wydawać, że jaka jest różnica, że nikt tego nie zauważy. Uwierzcie mi, ćwiczący zauważą różnicę i zupełnie inaczej będą Was postrzegali, jeżeli powiesz uginamy staw łokciowy, a niżeli powiesz uginamy łokieć. To samo dotyczy pozostałych, że tak powiem, ugięć, czyli najczęściej uginamy staw kolanowy, a nie uginamy kolana. I to też bardzo często właśnie e, widać na zajęciach takie zdrobniale, e, zdrobniałe użycia. Uginamy kolanka. E, Okej, czasami w śmiechu gdzieś tam można tak powiedzieć. Ja sam czasami mówię, ugnijcie kolanka teraz, ale to się zdarza powiedzmy raz na piętnaście razy, gdzie czternaście razy powiem staw kolanowy, staw łokciowy, użyję prawidłowej, pełnej anatomicznej nazwy, a dopiero za tym piętnastym razem gdzieś tam sobie zażartuję, że teraz uginamy kolanka i będziecie dużo lepiej odbierani. Tak samo mamy ramię, mamy przedramię i to też uży-, używajmy. Robimy plank, to powiedzcie, zróbmy plank na przedramionach.
Ładnie to brzmi, a nie połóżcie ręce na ziemi i robimy plank. Zupełnie inaczej to brzmi, zupełnie inaczej będziecie odbierani. Warto też w kontekście anatomii nauczyć się kilku, na, kilkunastych podstawowych mięśni. Mamy biceps, mamy triceps, ale czasami fajnie jest powiedzieć mięsień dwugłowy ramienia, mięsień trójgłowy ramienia, mięsień trójgłowy łydki, mięsień czworogłowy uda, mięsień dwugłowy uda. Brzmi to naprawdę dużo lepiej i to też właśnie odbiór waszej osoby wzrośnie. Będziecie odbierani jako lepsi instruktorzy, bo tak jak jest ta cała seria, jak być lepszym instruktorem fitness, co zrobić, żeby gdzieś się wyróżniać. I używajcie takich nazw. Oczywiście na przykład bark. Tu, to jest cały zestaw stawów. To, to nie chodzi o to, że teraz mamy powiedzieć, że jakiś tam z, y, krążenia. Staw barkowy, ok, można tak powiedzieć. Jest to nam dozwolone. Mamy mostek. Mostek do przodu, mostek do tyłu. Mamy odcinki kręgosłupa. Szyjny, piersiowy, lędźwiowy, krzyżowy, kość guziczna. Nauczmy się tego. To są naprawdę proste rzeczy. Tego nie ma dużo. Tak samo kładziemy i teraz często na boku. Połóż twarz na policzku. Nauczmy się kilku podstawowych e, zwrotów. Mamy wyprost, mamy ugięcie. Nie mówmy zginamy. Wyprostuj, ugnij. To są dwa podstawowe ruchy. Mamy rotację. Zrotuj obręcz barkową, a nie skręćmy się trochę do boku, prawda? Albo nie rotuj obręczy barkowej. Znowu proste słowa, które brzmią zupełnie inaczej. Podniosą Was na ten level wyżej, że tak powiem. To samo mamy, można powiedzieć, że chwytamy za palce u stóp, przy rozciąganiu na przykład, można. Chwyćmy za część podeszwową stopy. I już znowu, nie musimy tak stale o tym mówić, zawsze tak. No oczywiście mogą niektórzy nas odebrać, że dziwnie mówi, może na, na, nawet niektórzy ćwiczący nas mogą nie zrozumieć, bo okej, nie każdy wie, co to jest część podeszwowa stopy, ale starajmy się używać nazw profesjonalnych, anatomicznych. Użyjmy czasem na przykład płaszczyzn. A teraz ćwiczymy w płaszczyźnie czołowej. Pokażmy, że to jest ta płaszczyzna, czyli wykonujemy wszelkiego rodzaju skłony boczne.
Ćwiczenie, zróbmy teraz ćwiczenie w płaszczyźnie strzałkowej, na przykład za krok do tyłu. I już e, to, w jaki sposób to powiemy, będzie świadczyło o tym, że my mamy pojęcie. Mamy pojęcie o, o naszym ciele, o anatomii, a w kontekście właśnie profesjonalizmu i zaufania klientów do nas. Klienci nam dużo bardziej zaufają, jeżeli my będziemy właśnie nazywać pewne części anatomicznie. Jeżeli klient przychodzi czasami, tu mnie boli, a ty powiesz, w odcinku lędźwiowym coś się dzieje, to już osoba, która do ciebie podchodzi po poradę, bo coś boli, już wie, że nie ma do czynienia z nie wiadomo z kim, że coś wiesz, że, że tak powiem, rozróżniasz odcinki, już twój, że tak powiem, odbiór twojej osoby idzie do góry. Mamy grzbiet, mamy jakiś tam mięsień czworoboczny, mamy prostownik grzbietu. Nauczmy się znowu tych kilku, że tak powiem, mięśni. Słuchajcie, żeby prowadzić zajęcia wzmacniające, ze sztangą, z ketlami, z czymkolwiek, naprawdę nie musicie nie wiadomo ilu mięśni się nauczyć. Mamy mięsień prosty brzucha, mamy mięśnie skośne, mięśnie klatki piersiowej, mamy biceps, triceps, mamy uda dwugłowy, czworogłowy, mięśnie pośladkowe. Warto rozróżniać pośladkowy większy, mniejszy, średni. Mamy chociażby e, łydkę, piszczelowy przedni. Czy to jest tak dużo mięśni do zapamiętania? I, i naprawdę więcej nie potrzeba, bo e, nie będziemy tego używać, bo jak ćwiczymy, jeżeli powiemy, że teraz skupimy się na mięśniu czworogłowym uda, no, nie musimy, że tak powiem, rozpisywać, mówić, że o, tutaj bardziej pracuje część boczna, tu mięsień prosty, coś tam przyśrodkowa. To już są zbyt duże szczegóły, gdzie większość ćwiczących nie będzie w ogóle wiedziała, o czym mówimy. Ale czasami warto takie coś wpleść, że my wiemy coś więcej, że nasza wiedza jest większa niż wydaje się na początku, kiedy powiemy, że teraz sobie tutaj z przodu ten mięsień będziemy ćwiczyć, prawda? No to od razu nasz odbiór będzie zupełnie inny, kiedy my właśnie zaczniemy używać tych nazw prawidłowych anatomicznych. I to samo dotyczy właśnie kierunków, czy do przodu, czy do góry. Pamiętajcie, że w leżeniu zawsze mówimy kierunki tak, jakbyśmy stali w pozycji anatomicznej, więc jeżeli leżymy i powiemy wyciągamy ręce do góry, to nadal jest ten sam kierunek. To nie będzie tu, że w stronę sufitu. Warto takie rzeczy gdzieś tam mówić, uczyć naszych podopiecznych o takich właśnie podstawach anatomicznych, gdzie na pewno będzie to tylko z plusem dla Was, gdzie będziecie na pewno dużo bardziej, dużo lepiej odbierani. Warto też nauczyć się kilku takich zwrotów odnośnie ćwiczeń.
Okej. Taka miejscówka. E, słuchajcie, e, mamy ćwiczenia na przykład pliometryczne, to są te wszystkie skoczne. Mamy napięcia izometryczne typu plank. Nauczmy się tych kilku słów. To jest naprawdę godzinka i to, co trzeba będzie, to, co trzeba, będziecie w stu procentach wiedzieli. To jest godzinka nauki. Przejrzeć atlas anatomiczny, nauczyć się kilku mięśni, kilku kości, nauczyć się ruchów, odwodzenie, przywodzenie, naucz, nauczyć się tego, jak łopatka pracuje, w jakich kątach. I zobaczycie, jak odbiór waszej osoby wystrzeli do góry, jak będziecie dużo lepiej odbierani jako profesjonaliści. I teraz druga rzecz. Skoro mamy już nazewnictwo, to mnie uczono jeszcze, że tak powiem, na studiach wychowania fizycznego, żeby nie zdrabniać. Nie mówmy kolanko, nie mówmy bioderko, kręcimy bioderkami, bo to brzmi bardzo tak właśnie dziecinnie, infantylnie i nieprofesjonalnie. Oczywiście, jeżeli raz na jakiś czas wpleciecie takie słowo, będzie ok, będzie fajnie. Ale jeżeli będzie, będziecie stale mówić, że łokietkiem będziemy teraz pracować, cokolwiek, to nie brzmi fajnie. Naprawdę uwierzcie mi, że, że to nie brzmi fajnie. I to samo ćwiczenia. Warto znowu nauczyć się kilku podstawowych ćwiczeń, które wykonujemy na właśnie zajęciach wzmacniających, typu właśnie jaka jest różnica między wyciskaniem, wypychaniem, jak te wszystkie ruchy wyglądają, bo tu też można zrobić błędy. Na przykład czym się różni rozpiętka od odwrotnej rozpiętki, bo to są różne ćwiczenia. Wiosłowanie, czym się różni nachwytem, podchwytem. Mamy kilka właśnie, znowu, mamy kilka ćwiczeń, kilka ruchów, gdzie warto nauczyć się kilku szczegółów. Że na przykład mamy wyciskanie żołnierskie i trzymamy przedramiona równolegle, żeby łokcie gdzieś tam na bok nie uciekały. To są naprawdę drobne szczegóły, ale warto. Warto sobie te kilka ćwiczeń, przysiad, zakrok, e, te wszystkie ruchy wypychania biodra w tył, czyli ćwiczenia typu dzień dobry czy martwy ciąg. Mamy uginanie, co z łokciem przy uginaniu stawu łokciowego. Czy on ma pracować, czy on nie ma pracować. Mamy triceps, jakieś tam ruchy. To są naprawdę podstawowe ćwiczenia, gdzie znowu, poświęcając godzinkę na chociażby W kanale Szymona Mosznego na YouTubie, którego naprawdę polecam, macie tam wszystkie ćwiczenia doskonale wyjaśnione z dużymi szczegółami. Zagwarantuję Wam, zapamiętajcie piętnaście procent z tego, co on mówi, a już Wasza wiedza na temat ćwiczeń będzie większa niż dziewięćdziesiąt procent instruktorów. I powiem Wam taki jeszcze mały właśnie trik, że ćwiczący uwielbiają, jeżeli im się takie smaczki czasami wrzuca. Jakieś nazewnictwo, jakieś właśnie powiedzieć yy, coś o anatomii, że nie wiem, nawet yy, przy zajęciach prozdrowotnych, cokolwiek, że yy, no ciężko tak mi teraz coś wymyśleć na, yy, na żywo, ale lubią takie ciekawostki, że na przykład staw kolanowy, on się tylko w jedną stronę zgina, prawda, że tylko w, jed-, w jednym kierunku, to w jednej płaszczyźnie działa, albo że stopa. Stopa się nie prostuje, stopa ma tylko ugięcie podeszwowe, tak, i grzbietowe. To są takie drobne, fajne ciekawostki, warto sobie takie coś wyszukać i gdzieś tam wplatać w wasze zajęcia, bo to na pewno podniesie level up i będziecie postrzegani jako dużo, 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 dużo lepsi instruktorzy. A poza tym to was też rozwija, bo jeżeli chłoniecie taką wiedzę o anatomii, o ćwiczeniach, o nazewnictwach ćwiczeń, no to automatycznie wasza wiedza idzie do góry i znowu, bo nie chodzi o to, żeby być tylko postrzeganym jako lepszy instruktor. Trzeba być lepszym instruktorem, a to na pewno podniesie wasz poziom o jak nie jeden, to co najmniej dwa levele wyżej, dwa poziomy wyżej i nawet to, jeżeli będziecie sami znali anatomię i całą biomechanikę ruchu, to wam też pozwoli lepiej dobrać ćwiczenia i pokazać, potrafić je wytłumaczyć. Używacie na zajęciach dziesięć podstawowych ćwiczeń. Ja wątpię, że wykonujecie więcej ruchów na ćwiczeniach wzmacniających. Poświęćcie tam godzinkę, żeby się nauczyć, jakie mięśnie są zaangażowane w dany ruch, w jakich zakresach pracują. Poświęćcie godzinkę na jeden temat, którego ja praktycznie nigdy na żadnych zajęciach fitness, oprócz oczywiście na moich, tak skromnie powiem, nie widziałem. Co się składa na ćwiczenie? No jest to jakaś faza początkowa, faza końcowa, ruch. Ilość powtórzeń ewentualnie, prawda? Czy robimy czasówki, e, czy pra- pracujemy z klientem personalnym, ilość serii, ilość powtórzeń. Ale naprawdę oglądałem dziesiątki lekcji wzmacniających na YouTubie. Nigdy, ale to przenigdy nie widziałem, żeby ktoś mówił o timingu, czyli o prędkości wykonywania danego ćwiczenia. Bo biceps można robić tak. Można. Okej, pracuje biceps.
Ale mamy dwie fazy. Zawsze mamy fazę ekscentryczną, koncentryczną, prawda? Przy bicepsie możemy troszeczkę szybciej ściągnąć, wolniej opuścić. To samo przy wiosłowaniu. Szybciej ściągamy, troszeczkę wolniej opuszczamy. Pamiętajcie, że to ma duży wpływ na efekt, jaki dane ćwiczenie nam tutaj przyniesie. Dlatego warto na to zwracać uwagę. I to nie tylko tych dwóch ćwiczeń dotyczy. Wszelkiego rodzaju wyciskania, jak to połączyć z oddechem. To są szczegóły, ale znowu, nauczenie się tych szczegółów zajmie Wam godzinkę. Ja wiem, tu godzinka, tam godzinka, jeszcze gdzie indziej godzinka, prawda? Godzinka na anatomię, godzinka na, na ćwiczenia, godzinka na timing, godzinka na e, pracę nad oddechem. To są cztery godziny. Moi drodzy, wstajecie w sobotę o ósmej, o dwunastej finito. Wasza wiedza idzie o tyle do góry i wasz poziom prowadzenia zajęć, wplatając takie drobne zmiany, mówiąc o takich szczegółach. I myślę, że warto poświęcić właśnie te kilka godzin na doskonalenie właśnie takich szczegółów anatomicznych i tutaj głównie chodzi o nazewnictwo, czyli nazywanie mięśni, nazywanie ruchów, nazywanie ćwiczeń. Pamiętajcie, że ćwiczenia też mają swoje nazwy. I tu często, dobra, to teraz sobie zrobimy to ćwiczenie i tam jakieś wyciskanie. Nazwijmy na przykład wyciskanie żołnierskie, wyciskanie oburącz, cokolwiek. Nazywajmy ćwiczenia profesjonalnie, tak jak trzeba. I to będzie na pewno, to sprawi, że będziecie dużo lepszymi instruktorami, bo pójdziecie o krok dalej, będziecie się wyróżniać na tle innych. Dlatego szybciutkie podsumowanie tego, mam nadzieję, krótszego odcinka dzisiaj. Przede wszystkim nazywajmy mięśnie, nazywajmy ruchy, nazywajmy stawy anatomicznie. Starajmy się nie używać zdrobnień, nie używać pokazywania, że teraz to będzie ćwiczyło. Nazwa przede wszystkim oczywiście pokazać można, bo nie każdy nazwę zna, ale przede wszystkim nazwijmy dany ruch, nazwijmy dany mięsień i nazwijmy dane ćwiczenie. W kontekście ćwiczeń nauczmy się dziesięciu podstawowych ćwiczeń, na czym się skupiamy w danym ćwiczeniu, jaki ruch wykonujemy, w jakim zakresie i w jakim tempie daną fazę wykonujemy. I te proste szczegóły sprawią, że znowu skoczycie level up, będziecie lepszymi instruktorami fitness. W tym odcinku to już wszystko. Jeżeli macie jakieś pytania, zadajcie je w komentarzu pod spodem. Zostawcie subka, jeżeli Wam się podobało. No cóż, ja się żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. A takowy na pewno jeszcze będzie.